Audio Jungle.
A my mamy następnego gościa. To teraz właściwie nie wiem, czy będziemy latać, czy pływać, czy będziemy gdzieś pomiędzy, ale nasz następny gość, pani porucznik Patrycja Balcerowska, będąc niejako na lądzie, rządzi tymi, co są na górze i nie tylko. Jest nawigatorką w 44. Bazie Lotnictwa Morskiego w Siemianowicach. Urodziła się w Dęblinie, czyli też jakaś styczność od razu z samolotami. Ukończyła Akademię Wychowania Fizycznego i Wyższą Szkołę Oficerską Sił Powietrznych. Jak mówi, zawsze chciała być żołnierzem. Swoją pasję zawodową łączy z obowiązkami rodzinnymi. Jest mamą dwóch wspaniałych córek. Uwielbia sport, aktywny wypoczynek razem z rodziną. Jak ktoś jeszcze nie widział na profilu naszego wydarzenia na Facebooku, tam można zobaczyć film właśnie, gdzie pani porucznik jest w trochę innej roli, między innymi pokazana niż tylko w galowym mundurze. Ja jednocześnie, korzystając z okazji, chciałem pogratulować, bo kto śledził od początku wpisy u nas na wszystkich profilach społecznościowych, na początku pojawiał się pani podporucznik, a teraz od niedawna awansowała. Gratulujemy serdecznie zdobycia mianowania na stopień porucznika, a panią zapraszam w takim razie do...
Dzień dobry Państwu. Dziękuję za zaproszenie mnie na dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję zainteresować Państwa moim wystąpieniem. Nazywam się Patrycja Balcerowska, porucznik Patrycja Balcerowska. Zanim znalazłam się tutaj wśród osób z tak dużym dorobkiem i niewątpliwymi sukcesami zawodowymi, pokonałam na swojej drodze życiowej kilka przeszkód. Pozwoliło mi to na dumne reprezentowanie Sił Powietrznych Rzeczypospolitej Polskiej właśnie w tym miejscu. W 44. Bazie Lotnictwa Morskiego w Siemirowicach jestem nawigatorem statku powietrznego. Latam na samolocie patrolowo-rozpoznawczym Antonow 28. Mój obecny status nie jest dziełem przypadku. Złożyły się na niego moje tradycje rodzinne, własna praca i determinacja oraz wsparcie najbliższych mi osób, rodziny i znajomych, którym w tym miejscu pragnę najserdeczniej podziękować. Pochodzę z Dęblina. Bliskość lotniska, wychowanie w domu pilota, mój tata, oraz pracownika cywilnego wojska, moja mama, na pewno w znacznym stopniu zdeterminowała moją drogę zawodową.
Choć pierwszymi wyborami pokierowała moja pasja, czyli sport. Stąd ukończenie przeze mnie Akademii Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej. Zetknięcie z pracą w oświacie oraz otwarcie w Dęblinie studium oficerskiego zweryfikowało moje plany zawodowe. Wiedziałam, że stoję przed szansą kontynuowania tradycji rodzinnych i realizowania pasji, jaką jest służba w wojsku. Decyzja nie należała już wyłącznie do mnie, byłam bowiem szczęśliwą mężatką i jeszcze szczęśliwszą mamą rocznej córeczki. Zdawałam sobie sprawę, jak dużym wyzwaniem dla nas wszystkich będą podjęte przeze mnie studia stacjonarne, skoszarowane. Mogłam liczyć na zrozumienie ze strony męża, mąż również jest żołnierzem. Wtedy też przekonałam się, jak ważni w naszym życiu są ludzie, życzliwi, wspierający, otwarci na potrzeby innych. Ja miałam takie szczęście spotkać właśnie na swojej drodze takich ludzi wśród najbliższych, rodzice, mąż oraz przyjaciół i dalszych znajomych. Przydał się również mój upór i kondycja absolwentki Akademii Wychowania Fizycznego. W nie tak całkiem nowej dla mnie sytuacji służby wojskowej odnalazłam się bezproblemowo. Na pewno zawdzięczałam to tradycji rodzinnej, jak i pełnej świadomości, że robię to, co naprawdę w życiu chciałabym robić. Oczywiście zdarzały mi się sytuacje, w których musiałam przełamywać własne słabości czy lęki. Były to przede wszystkim skoki spadochronowe, których musiałam wykonać 8. Ale wiadomo jest, że takie momenty tylko człowieka wzmacniają i stanowią bezcenne chwile poznawania samego siebie. Dla mnie stanowiły też dowód na to, że będąc kobietą, jestem na właściwym miejscu. To samo dostrzegałam u swoich koleżanek, zawsze przygotowane na 100%, nie pozwalające sobie na byle jakość, nie liczące na żadne taryfy ulgowe, których, jak wiemy wszyscy, nikt wobec kobiet w wojsku nie stosuje. Efektem ogromnego wysiłku, uporu w dążeniu do celu był zdany egzamin oficerski. Dzięki temu mogę tytułować się porucznikiem Wojska Polskiego. Nie muszę chyba na tej sali nikogo uświadamiać, jak wielkim powodem do dumy była moja promocja. Nie tylko dla mnie, ale dla mojej rodziny, najbliższych, przyjaciół. I tak też moment ten właśnie traktowałam. To był sukces mój i moich najbliższych.
Otrzymałam przydział do Siemirowic. Nowa praca, nowi ludzie, nowe wyzwania. Trzeba szybko się uczyć, zdobywać doświadczenie, stawać się mocnym punktem w zespole. Zespole zdecydowanie męskim, ukierunkowanym na współpracę, wzajemne stawianie wymagań i ich realizowanie. Dziś po 7 latach wiem, że jestem jedną z nich. Tworzymy drużynę, razem jesteśmy w stanie sprostać najtrudniejszym wyzwaniom. Przepraszam za moją ściągawkę, ale nie jestem przyzwyczajona do takich przemówień. Dowodem na to jest brak sytuacji krytycznie niebezpiecznych, mogących zagrozić komukolwiek z nas, a o to przecież właśnie w zespole chodzi. Zależymy od siebie i swoich kompetencji. W dniu lotu zgodnie z planem stawiamy się na ustaloną godzinę i omawiamy zadania, które czekają do realizacji w trakcie lotu. Przygotowuję do niego trasę i plan. Następnym krokiem jest samodzielne przygotowanie się do lotów oraz kluczowe sprawdzenie w załodze. Potem tylko wylot i szczęśliwy powrót na ziemię. Nie można dopuścić, by wkradła się rutyna czy niezbyt poważne potraktowanie któregoś z elementów przygotowań. W sytuacji zagrożenia może nieść to za sobą dramatyczne skutki dla całej załogi. Kiedy nie latam, uczestniczę w szkoleniach oraz dopracowuję swoją dokumentację osobistą. Jest też wtedy czas na zadbanie o sprawność fizyczną, niezbędną w mojej służbie. Wojsko to w dalszym ciągu męski świat. W mojej jednostce służy około 10 kobiet, tylko ja i jedna koleżanka latamy. Trudno jednak mówić o specjalnym traktowaniu ze strony kolegów. Dla nich jesteśmy przede wszystkim żołnierzami i uważam takie relacje za jak najbardziej pożądane. Dowodzą one, że kobiety w mundurach, mimo stosunkowo niewielkiej ich liczby, nie stanowią już ewenementu. Wpisały się na stałe w kadrę wojska, doskonale się tu sprawdzają, potwierdzają to codzienną służbą. Słusznie nie zadaje się dziś już pytań o to, czy kobiety znajdą swoje miejsce w męskim świecie. Ale oczekuje się odpowiedzi na pytania, dlaczego wciąż ich jest tu tak mało, skoro niewątpliwie podołały i temu trudnemu zadaniu. Cóż, wypada mi tylko czekać na kolejne koleżanki w pracy.
Nie byłoby zapewne tak ogromnej satysfakcji z pracy, gdyby nie możliwość realizacji własnych zainteresowań. Bieganie, zajęcia na siłowni, fitness, pływanie doskonale uzupełniają mój plan dnia. Potreningowe endorfiny pomagają nabrać zdrowego dystansu, co ułatwia rozwiązywanie sytuacji i napięć, dają maksimum energii. Będąc aktywna, dbam o swoje zdrowie, kondycję fizyczną, jak i psychiczną. To zapewnia mi wewnętrzną równowagę, swego rodzaju harmonię i przede wszystkim spokój. Moje obecne miejsce w życiu to mój sukces. Jestem szanowanym pracownikiem i cenionym żołnierzem. Praca to moja pasja. Choć wymaga stałego uczenia się, podnoszenia kwalifikacji, robię to w dalszym ciągu z ogromnym zaangażowaniem i ciekawością świata. Takie podejście daje mi poczucie permanentnego rozwoju i samorealizacji. Jednocześnie jestem żoną i matką dwóch córek. Staram się, jak mnóstwo kobiet w dzisiejszych czasach, godzić ze sobą te dwa światy. I tak samo jak im, mi również różnie to wychodzi. Dobrze wiemy, w jakim rytmie dobowym przychodzi nam niejednokrotnie funkcjonować w pracy. Często misternie ułożony plan wymaga natychmiastowych weryfikacji, bo nastąpiły zmiany w grafiku służb moim bądź męża. Sądzę jednak, że bilans jest dodatni. Tworzymy szczęśliwy dom, w którym każdy czuje się dobrze. Chcę, by moje córki wyniosły z domu wzorce, na których w przyszłości zbudują swoje miejsca w świecie, wyposażone w zasób wartości pozwalający im dokonywać wyborów trafnych i dobrych. Bo czy jest się bowiem pilotką, inżynierką czy lotniczką, czy ma się pasję, talent czy odwagę, trzeba mieć pełną świadomość, że sukces każdej z nas to sukces ludzi wokół nas i na tym polega jego największa wartość. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania? Ja się zgadzam, że pasję to w każdym zawodzie trzeba mieć, a zwłaszcza jeżeli jeszcze właśnie kobieta w męskim świecie, to chyba jeszcze ta pasja musi wygrywać z wieloma innymi przeciwnościami, o czym rozmawialiśmy też wcześniej. Czy jakieś pytania do pani porucznik?
Tak, mam jedno pytanie. Pani Patrycjo, wspomniała Pani, że ma Pani dwie córeczki. Czy chciałaby Pani, żeby poszły w Pani ślady, czy żeby zostały pilotkami, czy żeby były zawodowymi żołnierzami?
Jedna z córek częściowo spełnia już w jakiś sposób moje pasje zawodowe, bo uprawia sport. Szczerze mówiąc, chciałabym, żeby wybrały własną drogę. Jeżeli będzie to wojsko, będę na pewno wspierać. Jeżeli nie, zobaczymy. Ale na pewno nie będę do niczego zmuszać.
Czy jeszcze jakieś pytania? To dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.